Witam Państwa. Chciałabym dzisiaj Państwu pokazać niesamowicie ciekawy wzór ażurowy na drutach. Ja ten wzór nazwałam ażurowe parasole. Podobny wzór w parasole mam już wśród moich filmików, ale ten jest dużo ciekawszy, troszeczkę taki ozdobiony wzorem ażurowym. Jest idealny na sukieneczki, na spódniczki, na ciekawe żakiety, kamizele. No raczej zrobienie tego wzoru należy do średnio trudnych, ale jeśli Państwo przyjrzycie się dokładnie, jak ja to robię, jestem pewna, że to nie sprawi Państwu trudności zrobienie tego wzoru. Tak jak widać na tej mojej próbce, ja ten mój wzór, przepraszam bardzo, ten mój wzór składa się z dwóch części. Składa się z dwóch części. I mam zrobione dwa rzędy tych moich parasoli ażurowych. Składa się z dwóch rzędów. Każdy parasol składa się z 21 oczek. 21 oczek. Także narzucając oczka na druty, liczba jest podzielna przez 21. Każdy parasol to jest 21 oczek. Z tym, że robiąc powiedzmy jakąkolwiek robótkę, dajmy na to jak jest ta składająca się z dwóch rzędów parasoli, czy z trzech, czy czterech, uwzględniając oczka musimy dodać jeszcze 3 oczka, czyli jedno oczko zaraz po oczku brzegowym i dwa oczka przedostatnie. To są trzy oczka, które sprawiają, że nasza robótka ładnie nam się układa. Ładnie nam się układa, proszę spojrzeć, ten ażur. Z tego względu jest potrzebne dodanie, prócz liczby podzielnej przez 21, jest dodanie trzech oczek, pierwszego na początku i dwóch przedostatnich i po jednym oczku brzegowym. Czyli jak ja na drucie mam dwa te parasole, 2 razy po 21 to jest 42, plus 3 oczka, jedno na początku i dwa przedostatnie, to jest 45 i po jednym oczku brzegowym to jest 47.
Ja na druty narzuciłam 26 oczek, czyli 21 oczek naszego wzoru, naszego parasola. Z tego względu, że to będzie jeden parasol, więc dodałam te trzy oczka, to jedno po oczku brzegowym i te dwa przedostatnie. To jest naprawdę bardzo ważne, aby nam się ładnie układał ten wzór. I oczywiście po jednym oczku brzegowym to jest 26 rzędów. Więc tak, w pierwszym rzędzie przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na prawo. To jest nasz pierwszy rząd. W rzędzie drugim obracamy naszą robótkę i w rzędzie drugim przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na lewo. To jest nasz drugi rząd. Obracamy naszą robótkę i w rzędzie trzecim przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na prawo. Ja te oczka przerabiam szybciutko, aby się zmieścić czasowo ilości minut, które mam do dyspozycji. Więc to jest nasz trzeci rząd. W rzędzie czwartym ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy to pierwsze oczko, przerabiamy na prawo. To jest to oczko, które będzie oczkiem stałym. Więc przerobiliśmy jedno oczko na prawo, następnie robimy narzut i przerabiamy 21 oczek na prawo.
Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. I następnie przerobimy na prawo te dwa oczka, o którym wcześniej wspomniałam. Przerabiamy te dwa oczka na prawo i oczko brzegowe. Więc tak, obracamy robótkę i w rzędzie piątym ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy dwa oczka lewe, to są te oczka stateczne, następnie przerabiamy jeszcze oczko lewe i trzy oczka prawe. Raz, dwa, trzy. To jedno oczko lewe i trzy prawe będziemy przerabiali jeszcze 5 razy. Przepraszam, jeszcze 4 razy, czyli w sumie 5 razy. Mamy pierwsze oczko lewe i trzy prawe. To jest drugie oczko lewe i trzy prawe. To jest trzecie oczko lewe i raz, dwa, trzy prawe. To jest czwarte. Jeszcze policzę, żeby się upewnić. Mamy raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze raz. Oczko lewe i trzy prawe. Następnie przerabiamy dwa oczka na lewo i jeszcze jedno oczko lewe, które nie bierze udziału w naszym wzorku. Więc tak, w rzędzie szóstym robimy w następujący sposób. Ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy jedno oczko prawe, następnie jeszcze jedno oczko prawe, narzut i oczko prawe. Trzy oczka lewe, oczko prawe, trzy oczka lewe, oczko prawe, trzy lewe, 3 lewe, oczko prawe, 3 lewe, oczko prawe. Następnie robimy narzut i dwa oczka prawe. To są te oczka boczne. Już zaczyna nam się wytwarzać ta nasza parasola. W rzędzie siódmym ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy dwa oczka lewe, te nasze boczne, następnie jeszcze raz dwa razy oczka lewe i dalej robimy to nasz parasol, czyli 5 razy 3 oczka prawe i jedno oczko lewe. 3 oczka prawe, jedno lewe. 3 prawe, jedno lewe. 3 prawe, jedno lewe. 3 prawe, jedno lewe. 3 prawe, jedno lewe. Następnie dwa oczka lewe i jeszcze jedno oczko lewe, właśnie to oczko boczne. W rzędzie ósmym ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy to pierwsze oczko na prawo. Następnie robimy jedno oczko prawe, narzut, jedno oczko prawe i narzut. Teraz będziemy powoli zamykali nasz parasol, czyli jak będziemy robili. Oczko prawe z oczkiem lewym przerabiamy dwa razy na prawo, wbijając drut z tyłu robótki. Następnie dwa oczka lewe i ponownie. Tak robimy 5 razy. Dwa oczka razem z tyłu, dwa oczka lewe, dwa oczka razem na prawo z tyłu, dwa oczka lewe, dwa oczka razem na prawo z tyłu, dwa oczka lewe, dwa oczka razem na prawo z tyłu, dwa oczka lewe, dwa oczka lewe i następnie przerabiamy jedno oczko prawe, robimy narzut, ponownie oczko prawe, narzut i dwa oczka prawe, te boczne. To był nasz ósmy rząd. W rzędzie dziewiątym ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy Dwa oczka lewe, następnie przerobimy 4 oczka lewe, raz, 2, 3, 4 i 5 razy przerobimy sobie dwa oczka prawe, jedno lewe, dwa prawe, jedno lewe, dwa prawe, jedno lewe, dwa prawe, jedno lewe, dwa prawe, dwa prawe i jedno lewe. Następnie 4 oczka lewe, 2, 3 i 4 i jedno oczko lewe, które jest oczkiem bocznym. W rzędzie 10 ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy jedno oczko prawe, następnie przerabiamy jedno oczko prawe, narzut, jedno prawe, narzut, jedno prawe, narzut, jedno prawe i narzut. Tak robimy 4 razy. Prawe, narzut, prawe, narzut 4 razy. Następnie zamykamy ponownie tą naszą parasolkę, czyli dwa oczka razem na prawo, wbijając drut z tyłu robótki. Jedno lewe, dwa oczka razem na prawo, oczko lewe, dwa oczka razem na prawo, jedno lewe, dwa oczka razem na prawo, jedno lewe, dwa oczka razem na prawo, jedno lewe i następnie robimy jedno oczko prawe, robimy narzut, prawe, narzut, prawe, narzut, prawe, narzut i na końcu dwa oczka, dwa oczka, dwa oczka prawe. W rzędzie 11 ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy dwa oczka lewe, te boczne, i następnie 8 oczek lewych. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I ponownie 5 razy jedno oczko prawe, jedno lewe, jedno prawe, jedno lewe, jedno prawe, jedno lewe, jedno prawe, jedno lewe.
Jedno prawe i jedno lewe i następnie 8 oczek lewych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I jeszcze jedno oczko lewe, to oczko boczne i oczko brzegowe. W rzędzie 12 ściągamy nasze oczko brzegowe, przerabiamy jedno oczko prawe, następnie przerabiamy 8 oczek prawych, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i następnie, proszę spojrzeć, już nam się zbiera ta nasza parasola, więc 5 razy ponownie zamykamy dwa oczka razem na prawo, wbijając drut z tyłu robótki. Dwa oczka razem na prawo, dwa oczka razem na prawo, dwa razem na prawo, dwa razem na prawo i dwa razem na prawo. Proszę spojrzeć, zamknęliśmy na te nasze oczka. Następnie przerabiamy 8 oczek prawych, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i dwa oczka prawe, które są po bokach. Proszę spojrzeć, jak wygląda ładnie bok naszej robótki. To naprawdę jest bardzo, bardzo potrzebne są te oczka. To pierwsze, to jedno oczko i te dwa przy końcu. Więc tak, rząd 13 będzie tak jak gdyby końcowym rzędem naszego parasola, jak i początkowym dla, czyli pierwszym do rozpoczęcia nowego parasola. Robimy oczkami prawymi. Ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy dwa oczka prawe. Następnie przerobimy 8 oczek prawych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8.
Mamy tutaj 4 oczka. Te 4 oczka nieprzerobione przekładamy, niteczka z przodu robótki, przekładamy na prawy drut. Przekładamy na prawy drut i owijamy sobie te 4 oczka. Proszę spojrzeć. Ponownie przekładamy na lewy drut i owijamy. Przekładamy na prawy drut ponownie i owijamy. Przekładamy na lewy drut i następnie te 4 oczka przerobimy sobie razem na, przepraszam, nie razem, osobno przerobimy sobie na prawo. Przerobimy na prawo. Następnie przerobimy 9 oczek prawych. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I to jedno oczko, co jest oczkiem bocznym, również przerobimy na prawo. I oczko brzegowe. Także mamy przerobionych tych 13 rzędów. Mamy już zrobioną tą naszą jedną parasolkę. I powtarzając tych 13 rzędów, w zasadzie teraz mamy już, zaczniemy robić od drugiego rzędu, z tego względu, że pierwszy już był przerobiony, 13 z pierwszym, można tak powiedzieć, jeśli to jest słuszne. I zaczynamy robić od drugiego rzędu. I powtarzając właśnie te ażurowe parasoleczki, wyjdzie nam taki bardzo niesamowicie ciekawy, ciekawy wzór. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Służę pomocą. Proszę subskrybować mój kanał. Mam bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania. Jeszcze raz dziękuję ślicznie i życzę powodzenia.